Grzegorz, trzy do zera, o to chodziło. Przekonujące zwycięstwo. Gra momentami bardzo dobra, momentami trochę słabsza, oddawanie pola. Jak ty z boiska to wszystko oceniasz?
Znaczy, przede wszystkim ja uważam, że to jest tego typu mecze bez historii, że trzeba po prostu było przyjechać, zrobić robotę, zdobyć trzy punkty i wrócić do Polski.
No mimo wszystko jakaś historia się zapisała, te akcje się kleiły, w trzynaście minut dwa gole strzelone. Sama końcówka pierwszej połowy była niepokojąca.
Były, znaczy w każdym meczu są lepsze momenty i gorsze, w którym się ma przewagę, a w którym nawet rywal teoretycznie słabszy ma, utrzymuje się przy piłce, ale dzisiaj jest do podkreślenia to, że no cały zespół gra, cały, koncentracja całego zespołu była na bardzo wysokim poziomie od pierwszej do ostatniej minuty. Rywal nie stworzył sobie praktycznie żadnej sytuacji, nam to się udało kilkakrotnie. Wynik jest dobry, więc teraz najważniejsze jest to, żeby postawić kropkę nad i w niedzielę i awansować na Mistrzostwa Europy.
Jasne. Co do twojej gry, twojej pozycji, e, musisz grać trochę inaczej niż w klubie. E, na szóstce to dla ciebie problem, przestawianie się między klubem a reprezentacją?
E, nie, nie jest to dla mnie problemem, bo ze względu na to, że najważniejszy, najważniejszy jest zespół i, i to nawet, że występujemy na innych pozycjach w klubie. W momencie, kiedy, kiedy przyjeżdżamy tutaj na zgrupowanie, najważniejsze jest to, e, jaką ma wizję trener i w jakiej widzi nas roli na boisku. I nie ma co ukrywać, że, że jestem bardziej ustawiony defensyw, defensywnie, ale po prostu trzeba to zaakceptować i, i, i pracować przede wszystkim, bo tak jak powiedziałem, najważniejszy jest zespół.
Postawiłem dzisiaj taką tezę, że to jest najlepszy Krychowiak w historii. Lepszy nawet ten, ten niż w Sewilli.
O, pierwszy raz to słyszę, to nigdy nie słyszałem.
Chodzi mi o ostatnie tygodnie, ostatnie miesiące twoje. Lepszy nawet niż na Euro dwa tysiące szesnaście, a wtedy byłeś absolutnie czołowym piłkarzem reprezentacji Polski. Czy sam czujesz taką moc, że, że to jest twój najlepszy czas w karierze?
Ja czuję się bardzo dobrze i pewnie. Ja, tak jak wielokrotnie powtarzam, no, nie gramy w tenisa, że jesteśmy doceniani czy oceniani indywidualnie. Jeżeli zespół gra dobrze, jeżeli są wyniki, to później indywidualne jednostki są pozytywnie doceniani, oceniani. I, i to jest podstawa, żeby ten kolektyw, zespół grał dobrze.
To co? W niedzielę trzy punkty dopisujemy z Macedonią Północną po zespołowej grze.
No, będziemy wszystko starać się zrobić, żeby, żeby tak było. Będziemy walczyć, potrzebujemy naszych kibiców, żeby nas dopingowali w tym, w tym spotkaniu i, no i miejmy nadzieję, a zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby już w niedzielę awansować na Mistrzostwa Europy.